Julka, chodź tu. Chodź tu, Julka. Julka, chodź tu. No widzicie, to jest taka moja mała pieszczotka, widzicie? Ona lubi głaskanie, ona lubi, widzicie, ona to lubi. Zobaczcie, jak mruży oczy, no zobaczcie. Zobaczcie, jak mruży oczka, ona to lubi. Tak? Lubię głaskanie? Tak? Lubię głaskanie, tak? No, Julka chce pieszczoty. Widzicie, Julka chce pieszczoty. No, idź. Moja kochana. Widzicie, ona lubi, jak się głaszcze, ona lubi głaskanie. Ona nie jest jakąś tam pazerą, która nie lubi głaskania. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu na łóżko, chodź. Chodź na łóżko. Chodź. Chodź, pójdziesz tu na łóżko, chodź. Chodź. Chodź, pójdziesz tu na łóżko, chodź. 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 Spróbujesz jeszcze raz wskoczyć, chodź. Zostaw firanki, nie wolno firanek, tak jest. Tu, na łóżko, tu. Poszła. Tak, musi sprawdzić tego pluszaka. Mhm. No, spróbuj, no. Skacz. No, góra. Tu, tu góra, tu Julka. Julka, góra. Ale fajnie u niej tutaj na uszach widać te plamki. No, góra, no. Julka kombinator. Dobry królik przyszedł, króliczek. No, góra, no. Tylko trochę jesteś za daleko od łóżka, no. Widzicie, przyszła tutaj do mnie. <laughs> Przeszkody.
Chodź tutaj, góra, chodź. Chodź. Tu, góra, chodź. Chodź na górę. Chodź na górę, tu. No. Na górę, no. No. Dobry królik, super. Super królik. Super, dobry króliczek. Tak jest. Tak jest. Udało się króliczkowi, tak? Udało się. Tak jest. Dobry królik. Dobry króliczek, tak jest. Ej, nie wolno.
Mateusz, w pół do 12 będę u ciebie.
Dobry króliczek, super. A tam nie wolno, tam wysoko nie wolno. Chcę wejść tam do pluszaków. No, bo tam są kwiatki też, tak. Te kwiatki widzisz. A kwiatków nie wolno jeść. Nie wolno jeść kwiatków, wiesz, to jest niezdrowe. Są trujące te kwiatki. Ach, królik kicek, królik kicek. O, zrobiłam ci zdjęcie, Julka. Zadowolona? Tak?